O, plus jeden akurat.
Dobra, szybko kameruj to, bo to jest chuj, nie? Długo tak nie wytrzymam.
Woda. Ziemia. Ogień. Powietrze.
Siema, ogólnie zapomnieliśmy powiedzieć, co dziś robimy, więc robimy jeden z przepisów z oficjalnej książki kucharskiej serialu Avatar, a teraz możemy przejść dalej do materiału. Pozdro.
No, coś pięknego, nie?
Ja pierdolę, Sierra.
Świąteczna wersja śliwowicy.
Ziemniaczek? Dla was?
Nie dla psa, kurwa!
Co dzisiaj robimy?
Nie było widać na kamerze.
Nie wiem, co chcesz synchronizować.
Nie mam.
Ej, a chcemy te pyry stąd wypierdolić już, czy? Dobra, już?
Tak, tak ma wyglądać. Jak będzie wyglądać, może być ciężko.
Tak ma wyglądać, to jest zdjęcie poglądowe. Dobra, ale potrzebujemy kogoś na tłumaczu, nie?
Siema.
Ej, a jakiś pomysł, jak się otwiera takie piwo? O kurwa.
No tak.
<laughs>
Mocne. Fresh water soda?
Uuu. Uuu.
Uuu.
Uuu. Nie pachnie jak te piwsko z Lidla najgorsze.
No.
Mam soda. No i co dalej? A czekajcie, ja sobie wsadzę piwo do lodówki.
<gasps> Ale to jest zajebiste. Ale to jest dobre. Jest musujące i jest bardzo malinowe.
No, fajne. No, i miodowe.
Jest takie musujące, nie jest takie gazowaniec.
Fajne.
Fajne. Bo Tomek jest kochany i nam kupił po piwku.
No. Tak.
Wzór Tomek. Tomek zawsze pamięta.
Kochamy cię, Tomek.
Tak, każdy mu ręce potem się? Okej, trzeba po prostu wziąć te mięso, najpierw trzeba je w ogóle umyć, nie? I tu jest napisane, że obtoczyć właśnie w tej sodzie.
Normalnie dookoła?
No chyba tak, no nie wiem. Rub beef with baking soda, thoroughly coated. Place in non-reactive container and refrigerate for 1 hour. A nie, dobra, 1 hour w lodówce. Albo or up to 2 hours.
Up tu mięso.
To?
Fresh water soda.
Aha.
Tak. Nacieramy sodą, potem co robimy? A potem to wsadzamy do lodówki na godzinę.
Tak, to trochę dużo tego, nie?
Czekaj, bo tu jest kruszonka, musisz to tak... Bo nie wiem, czy ona nie ma z 3 lat.
O kurwa, teraz to pierdolą białym prochem, nie?
O kurwa, ale mąka.
No ale to musisz tak nacierać, nacierać, stary, tak. Wetrzyj w to mięcho, stary, tą sodę.
No, elegancko. Nacierawka, bo to jest, wiesz co.
Ej, to śmierdzi, jakbym piekarnik, kurwa, myła. Dosłownie. Dobra, jeszcze raz.
Słucham?
Nie mamy jakiegoś tego ostrowego sos, bo tego nie ma.
Co trzeba zrobić?
Ostrygowy sos można zastąpić.
Czym kurwa?
Sos tysiąca wysp. Wjeżdża, rozjeżdża.
Ale kurwa to ma być do marynaty.
No ale jak to będzie smakować, jak to się będzie prezentować?
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
To wiesz co, prędzej bym wpierdoliła, nie wiem, chili tutaj nawet.
Nie.
Słodko kwaśne, dobra. Patrzcie, patrzcie jak to tu.
Moim zdaniem będzie dobre, bo to jest z mango.
Jak to chodzi, jak to chodzi. Tu lewo, prawo,
To jest dziwne.
Dziwne.
tego, pół.
No spróbuj sobie. Ale nie, może dajmy łyżeczkę jednak tego, bo to jest ostre, nie?
To jest płynący.
Nie, nie, no nie jest już tak
Ja tak nie lubię ostrego.
Nie.
Ale to jak ten tyle da, to jest nic.
Dobra, dobra, git. No Tomek, ty to wiesz, nie? Po cebulce.
Po cebuli wszystko wiemy.
Powiedz, że wyrzuciłeś. Potem mamy dwie małe łyżeczki tej mąki.
Soy sos, jedna łyżka.
No, jedna duża. Ty musisz całą wyjebać, nie?
Zaraz ci jebnę. No przy...
Sorry. Ale to pachnie.
Ale dozownik zajebisty.
No odwróć to do góry nogami i pierdolnij tym jak do zupy, no.
No mocny temat.
Ale no mówię, że ruszaj tym zjebie. O, jest, jest, dajcie mi go, dajcie mi go.
Tak.
Dobra, G, no. Kurwa, G! <laughs> No kurwa. Dobra, mała łyżeczka tej mąki pojebanej.
Jest little spoon.
Jakiej limonki?
Mąki, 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 nie limonki.
A, mąki. Kurwa, gdzie my jeszcze limonkę mamy?
Że tu robimy...
Dwie małe łyżeczki, tu jest napisane.
A kopiate czy nie kopiate?
A jedną taką, drugą taką może być? <laughs> Nie wiem, stary.
Nie ma problemu.
Dwie łyżeczki oleju sezamowego jakiegoś prażonego, kurwa. Ej, a nie chcemy rzeczywiście tego oleju przypierdolić? W sensie, że...
A widzisz, żeby on coś chciał?
Stój, stój, czekaj, kurwa. Nie chcemy tego sezamu na patelni, na malutkiej patelni pierdolnąć, dolać oleju i po prostu przez sitko wjebać?
Ty powoli go przekonałaś.
No to nie jest głupie. O kurwa, psa zgniotłam, a mu głowę teraz zgniotłam, a nie ciało.
Znowu.
No przepraszam.
Dobra, Kasia.
Kasia dopiła, uważajcie na nią.
Kasia zabija psy.
Ten co wziął... Ej, on wziął kurwa kibel kawy, on wziął.
Podcast o życiu.
<laughs> Patrzcie, to jest garnek, to jest jego kurwa kibel.
No czekaj, no to kurwa, może... No świetnie jest.
No git.
No git.
Git, bo całą wypełnia dół.
Prażymy sezam, bo nie mamy oleju sezamowego i myślimy, że DIY styknie, więc tu jest sezam, będziemy go kurwa prażyć.
Na B, co nie? To jest B? Ale mam kurwa łychę.
Nie mieszaj, bo to się może przypalać, wiesz, na czarno. Mówiłam, popcorn. Ty, to strzela.
Ty co? To nie pod tym strzela?
Nie, nad tym, bo strzela, no do góry, to patrz.
No dawaj kurwa, mieszaj, mieszaj. <laughs> Szybko, szybko.
To już jest czarne, nie, dajcie na mniejszy poje, ten.
Dobra, jednak power jest słabe. <laughs>
Kurwa, my zrobiliśmy popcorn, kurwa, z sezamu.
Spaliliście, kurwa, sezam, jeśli go przyprażyć.
Strzelaj szybko!
Nie, nie, zrób tak, tak ruszaj.
A! Pokaż.
No ruszaj tym garem, stary. No ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Jak to się prezentuje, Jezu.
No pokaż, ale tu śmierdzi, stary.
O! Ej, nie, pachnie popcornem.
Ej, zrobiliśmy popcorn.
Pokaż, pokaż, jak czarny.
Tak, tak, proszę bardzo.
No i dobrze. Dwie łyżeczki tylko?
Ta, moim zdaniem git, bo to i tak jak już tak strzelało.
Dobra, i teraz lekko, ja bym to na dwójce teraz chwilę grzała, żeby to się wszystko, te aromaty uwolniły do tego olejku, nie?
<laughs> Jak? No.
To tak się robi ten olej z sezamu? To się nie wyciska jakoś tego sezamu?
Wyciska się, ale nikomu nie mów.
Dobra, pierdol już to mieszaniem, to wyłączyłem.
Nie, teraz. A daj więcej
No.
A daj wie.
gazu.
<laughs> Tu musisz kliknąć. Przestań napierdalać w to. Dobra, na power, teraz, pa jaki power.
Pem, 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 pem. Jakie wino losowe dzisiaj wybierzemy?
Mamy tak, Ferrari, chuj wie co to jest.
Ale białe to chyba musi być wino.
No to Carlo Rossi, wino mszalne.
Ty masz takie ładne te kieliszki? Kurwa.
A, nie pokazuj, ile mam pieniędzy, ogarnij się.
Dobra, wino, poka jakie. Świetny rocznik, prawda?
Tak, najlepszy rocznik. Prosto z słonecznej Sycylii. 2017 rocznik.
Nie wiem, ja nie chcę nic mówić, ale wygląda to tragicznie, kurwa.
Bo kurwa, coś się spalił. My to musimy zrobić jeszcze raz. Przecież to coś spalił. Tomek, żeś kurwa zjebał w chuj.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Wyjebałem to, to co tu leżało i nakurwiało, jakbym popcorn robił.
No ale to trzeba było od razu przelać chyba. Dobra, a gdzie to wyjebać, stary?
Do kibla.
Do śmietnika?
No tak, no do kibla.
Olej? Do kibla. Ale świerkło! <laughs>
Ty, muszla ci jebnie.
Bo trochę kibel ci pływa.
Nie upilnowali.
Jaki pływa kibel? Co?
No kurwa, ty jesteś głupi z tym wąchaniem. To się robi tak, musisz bardziej
Moim zdaniem już można dać oleju.
Ale co kurwa ci to da?
zamaszyście, ty musisz wszędzie.
Już można dać oleju.
Odra! Chodź, chodź, chodź. Nie, ja ci pokażę.
Czuć jak chuj, no przecież to wiatr wytwarzasz.
No kurwa mać.
Ale ten wiatr.
O kurwa, <laughs> jakie chujowe.
Ej, o kurwa mać.
Co jest, kurwa?
O kurwa mać. Stary, cała podłoga poszła znowu.
I kurwa piwo wlało się do sezamu.
No to chyba git. A dużo?
Ale kurwa, nie sądziłem, że to tak jebnie.
Ja pierdolę. Ej, czemu ty na każdym odcinku musisz piwo wyjebać, kurwa?
Ale człowieku, sądziłbyś, że normalnie otwieram sobie piwko normalnie, a to robi puu.
Przeanalizujmy to. Kąt ustawienia butelki to 90 stopni. Czy piwo przy takim kącie może się wylać?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Wiecie co, ja się tak kurwa wystraszyłem. Ja myślałem, że nam garnek wypierdolił z olejem i że my umrzemy, kurwa. Ej, ja się poważnie wystraszyłem i mówię, no nie no, nie ma tu gazu, no nie wyjebała butla, kurwa, nie rozkurwyliśmy mieszkania, ale ten piwo otworzył.
Daj całe.
Tak?
Będzie od razu z sezamem, no.
Ej, ale to dziwnie pachnie. Czy mi tylko tak śmierdzi mięsem tutaj? Takim surowym, takim z lodówy?
Nie, ale zabawnie to pachnie tak.
No ale coś to tak...
Ni chuj, ni w dziób.
No właśnie nie wiem czym to.
Tak trochę tym sosem słodko-kwaśnym i trochę...
Nie, wali tym sosem ostrym po prostu.
Ale trochę jakbyś kurwa tam jajko ubił, tak to trochę jest.
No w tym no nie, w sumie nie.
Śmierdoli to. Jebie to kurwa.
Nie.
Nie no, trochę kurwi.
To jest bardziej tą miską.
Tylko teraz...
No, a może tą miską? Może by była w szafce.
Śmierdzi, ale trochę ten. Poszklanie i narusztowanie, jak to
Boże.
No nie.
mówią. Jak? Jest w korku.
Aha. I co, i to masz na co ten?
O kurwa, <laughs> ale to powąchałam.
Że do tego...
Umrzemy.
Trzymajcie się.
Umrzemy.
Trzymajcie się.
Kto...
Stuknę się z wami, ale trzymajcie się.
Ta.
Ja nie chcę.
Kto pomoże, ten pomoże.
Za lepsze gotowanie.
O kurwa.
A tu jak ocenka smaku?
7.
Lepiej niż wódka cynamonowa?
No.
Piernikowa, przepraszam?
Ej, powiem wam.
Powiem ci, że podobnie czuć z pirolem, a to mam 70%, a nie 30%. Kącik filmowy, co?
Co ostatnio oglądałeś?
O, dobra, ja mogę powiedzieć, co ostatnio oglądałam.
Nowego Tomego Hollanda?
Ostatnio oglądałam taki chujowy film, nazywa się Ongoing i to był świąteczny film o lesbach i był kurwa chujowy strasznie.
O, też go oglądałem przez jakiś czas.
Ongoing?
No przecież z tobą. <laughs> Na Discordzie.
Ale to nie ten, to nie ten, był jeszcze jeden.
A, myślałem.
Taki krótkometrażowy i typiara, która to reżyserowała, wpierdoliła to na swój kanał i powiedziała macie. I kurwa był chujowy.
Bierzcie z tego wszyscy.
Ale to, co oglądaliśmy, też było chujowe, ale to było w granicach chujowości i no.
A, w miarę git to było takie.
To było w miarę git, a tamto było chujowe.
Nawet nie mówmy o tym, co oglądaliśmy z pikselami. Nawet nie poruszajmy tego tematu.
Powiem tak, najlepszy film to Piksele. Polecam. Nie wiem, ja nic nie oglądałem ostatnio. Oglądałem One Piece'a, ale to...
Ja Riverdale dalej oglądam tylko. No powiem tak, jestem na trzecim sezonie, jeszcze nie jest aż tak źle, nie? Poczekamy, aż ludzie będą latać tam losowo.
No powiem tak, no jak ktoś ogląda One Piece'a, to ostatni ark wchodzi.
Dobra, umyjmy jeszcze te papryczki.
No, umyjmy je.
Tak, umyjmy je.
Albo... Myjcie je, po co ja będę wstawać.
Dajcie dupę, żeby był content.
Ej, podciągnij tak spodnie, tak. <laughs> O kur... Ja... Dobra, myjmy.
Myj, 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 myj. Dobra.
Wiem, że się środek wykraja jakoś, nie? O kurwa.
No to co, najpierw... A ja jestem żółty.
Bo jesteś nomadem powietrza, tak? Ja jestem tutaj od ognia i tomula.
Dobra, tam kurwa pierdolisz.
O kurwa, a bo to na pół się pierdoli, a po co ja zrobiłam? <laughs>
<laughs> Dobra, ty jesteś...
A co się zrobiła?
Kurwa.
No bo wykroiłam, żeby ten, jestem zjebana.
Ty jesteś niezły ciul.
No bo ja nie lubię papryki, kurwa. Kto je paprykę?
Ja pierdolę, no i po pół papryki.
Nic nie mów.
Kurwa, se wziąłem największy nóż do chuja.
Ja też wziąłem największy, stary.
Jestem głupi jak chuj.
Dobra, mi wszystkie spadły do środka, kurwa, te.
No chuj, jak to...
Kurwa, ale mam nóż, kurwa, do krojenia stali.
Mi zajebiście idzie chyba.
Mi też. Ej, ja to zajebista jestem, kurwa, jestem urodzona do krojenia papryki pierdolonej, S?
Oliwka w radio.
Ty gadasz, kurwa.
No serio. Dobra, ocenka, ocenka widzowie. Kto najlepiej skroi papryczkę? Patrzcie. Szybkie pokazanie. No moja czerwona szef totalny uważam. Tutaj żółciutka. No też git, też git. A jak tutaj grubaśnie to mula? O kurwa, ale grubasa zapierdalasz, Tomek. To wszystko to jeszcze chyba na pół, patrzcie, to, nie?
Dobra, to zaraz będzie do skrojenia.
To cieniuteńko i kurwa ten grubas.
Nie, nie, nie. Zaraz pokażesz.
<laughs> Kurwa, co to kurwa jest?
<laughs> Co to kurwa jest?
Ale no zobacz, co mam za maczetę, kurwa.
Nie, kurwa.
Ty byś taką maczetą to kroił?
<laughs> Kasia kroiła normalnie tą maczetę.
No kurwa.
Ej, my mamy jeszcze papryczkę chili.
No, tu jest.
A gdzie jest?
Chili chujową.
Ale to będzie kurwa już ostre.
A daj Liza.
Co czekać? No jest nie głodne, tylko ostre. To jest pojebane, bo najostrzejsze są pestki.
Weź liźnij tak po tym językiem.
Nie.
No serio.
No to już jakbyśmy się wszyscy przelizali po prostu, bo każdy
Nie.
Ta, no.
to już liznął.
Świetnie.
Ale nie kurwa.
O kurwa, nie no, czuć.
Wy jesteście takie pizdy. Ja normalnie po całym języku rozsmarowałem tak.
Ale ja nie lubię ostrego. Dobra, robimy papryczkę chili.
A co, że każdy sobie zje jedno?
Każdy jeden plaster, no.
Ale to zróbmy... Aż taki kurwa plaster?
Ty jesteś pojebany.
To odkroimy sobie ten.
<laughs> To ja jednak wycofuję się oficjalnie z tego challenge'u.
O.
Mocne? To wezmę sobie taki dla pizdy.
To jest taki zjem.
Taki cieniutki. Bo ja bardzo nie lubię ostrego.
Ja sobie taki zjem.
Jeszcze zapijam gazowanym, żeby mocniej to czuć.
O kurwa. Nienawidzę papryki i nienawidzę ostrego. To jest kurwa najgorsze.
Ostre.
To co, mleczkiem?
Jestem głupi.
Piwem. Piwem.
No to długo piecze.
O kurwa, piwem jest najgorzej.
Jestem głupi.
<laughs> Ale to niedobre. Ale ty żeś to ugryzł jak debil.
<laughs> Jestem głupi.
<laughs> Ej, ja bym umyła zęby na twoim miejscu.
Ej, ale mi się zimno zrobiło.
Ja pierdolę.
I jednocześnie zaraz będzie ciepło.
Ale jest dziwnie. Mi usta zaczynają stegować się.
A.
O!
Język mi drętwieje. Kurwa, ale mam ślinotok.
A mam śliwowicę.
Chcecie cukru?
Nie, chyba nie, to nie pomoże.
Ja pierdolę.
Ej, cukier pomaga.
Nie pomaga.
Nie, serio, jest lepiej.
Mam taki ślinotok. Leci mi z nosa i leci mi kurwa tyle śliny do ryja, że to jest hit.
Albo ty mi wlej?
Trzymaj.
Ile myślisz?
<laughs> Ja powiem tak, ja jestem pizdą. Ty jesteś kurwa szefem, stary.
Dzięki, stary.
Dobra, kochani, teraz tak, wyjmujemy z sody i płuczemy mięso.
Co ja dzisiaj zrobiłem? Wypiłem na pusty żołądek kawę, zaprawiłem śliwowicą, po czym zjadłem duży...
Jeszcze piwo.
A, jeszcze troszkę piwa wypiłem.
Jeszcze eksplodowałeś piwo.
<laughs> Wyeksplodowałem piwo i zjadłem tak dobry kęs ostrej papryczki. Proszę.
Osuszamy ręcznikiem papierowym.
Tak się prezentuje marynata.
A twój stary to szmata.
To wszystko wygląda do dupy, kurwa, jak pokazujemy.
Czemu? Dobrze wygląda.
Dopiero jakbyś patrz, jakbyś odpalił lampę, to by coś było widać. No to tak trochę, o, już no lepiej.
Mięsko z marynatą.
Mąkę, kurwa, dla tych dwóch.
Imbir challenge.
Nie no, imbir challenge nie, imbir jest kurwa mocny.
Imbir challenge. Imbir challenge. Tak.
Nie.
No moja mama go wykorzysta do herbaty pewnie.
Albo, no właśnie, w herbacie możemy go wykorzystać też.
Na ten.
Ja tego nie jem, kurwa, stary, nie pojebało cię.
No jesz!
Nie!
Ty już opierdoliłeś?
Nie.
Nie, to jeszcze gryzę.
Ale całość. Nie, nie, całość.
Nie,
Całość bierzemy.
Ale jak, nie ma opcji, stary, nie!
No tak! Kurwa, challenge!
Ale tego się nie gryzie w ogóle.
Dobra, robię imbir challenge sam, wyjebane mam.
Boże. O Boże!
Spokojnie, zaraz mu zgorzknieje.
Ale jak to smakuje? Opisz smak.
Gorzko w kurwę.
Nie, jak olej jakiś.
Mniejsza czy większa?
Mniejsza.
Mniejsza.
Dobra. <laughs> A zresztą po co ja pytam?
No właśnie nie wiem.
No potem jeszcze raz.
Specjal dla Pauliny. Specjalnie dla ciebie.
Mhm.
Tomek wielki stresik. I jak najcieniej spróbuj.
No tak, ja w strachu. Zrobiłem to dla ciebie i dla Paulinki.
Dobra. To proszę bardzo. Pięknie.
Dobra, jak to jest chujowo pokrojone, to Paulina, zapraszamy na cię na nasz odcinek, nie? Pokażesz, co potrafisz.
No, sama pokrój, kurwa.
No.
Ja już trochę płaczę. Paulina, to dla ciebie.
Wystarczyło pół roku. Pół roku hejtu.
Ja codziennie kurwa kroiłem cebulę.
Jak już mamy imbir, to zrobimy warming ginger tea. Tomek zadowolony, bo jest herbata.
Herbata.
I teraz idziemy ją robić. Zapraszam.
Więc tak, kroimy sobie imbir.
Plastry.
Już, przecież jedno w plastry, chuja plastry, w kostkę kroimy imbir. Jest dużo imbir, dużo imbir.
No jest dużo.
Zatykamy.
Dobra, teraz tak. Tak się prezentuje herbata. Ma jakieś dziwne rzeczy tu z góry.
Jak?
Tak delikatnie fusowo.
Pokaż.
Dobra, i każdy już...
No bo przez dziurki przeleciało.
I
Na
I co, dobre?
co?
razie ja nie czuję za bardzo, bo już tam papryka mnie trochę zjebała, nie? Ale na koniec trochę czuć. Będziecie mieli ciepłą wodę na razie, tak moim zdaniem.
Takie trochę bez smaku.
No, ale będziesz miała zaraz na gardle, będziesz miała.
Aromat tylko. Takie bez niczego, bez smaku to jest.
No.
No tak jak herbata zwykła, w sensie, no te takie, nie, bo te takie, które jakby nie są właśnie przedobrzone.
No chyba, że ta kurwa zimowa, to ta jest w chuj ze smakiem akurat.
Takie mega neutralne, że sobie musisz je dosłodzić, to jest coś takiego.
No.
No ale pewnie tak się kiedyś piło takie herbaty, w sensie wiesz, o co chodzi, że
Jaśminowa też nie smakuje.
Ale
No, wiesz.
takie...
niektórzy takie lubią, żeby nie pić samej ciepłej wody, tylko piją sobie coś takiego.
No. To nie.
Proszę, degustatorze.
Ja nie wiem, chyba stałeś się czołgistą.
No.
Sam je odczujesz.
Dobrze, dobrze smakuje. W sensie jest teraz trochę słodsze, czuć rzeczywiście imbir.
Delikatna herbata bardzo.
Bardzo delikatno.
Ale powinna być na końcu z kopem.
Ale nie, dobra, czuć jednak to na gardle na końcu. Jak więcej
Lekko czuć
Ja wypiłem
pijesz.
na gardle.
więcej i będzie na pewno czuć.
Jak więcej pijesz, to jest na gardle taki imbir rzeczywiście.
Ale czuć ten imbir nawet w pierwszym tonie.
Czuć, czuć.
Tak, tak, ale akurat.
Powiem ci, że jest spoko, bo to jest trochę namiastka chili.
No, ale to jest bardzo lekko, nie wiem, nie?
Tylko bardzo lekki chili.
Czyli takie, no, rzeczywiście,
Ej, moglibyśmy zrobić normalnie taką podobną do chili,
no,
Czyli
tylko byśmy musieli tutaj malinowe dodać.
ale,
po prostu jak...
Nie tak.
Nie. Ja pierdolę, chciałam się napić jeszcze te... Że jeżeli ktoś ma jakby imbir w domu, który ma zaległy, to może sobie na spokojnie zalać tą gorącą wodą i będzie to dobre.
no.
No.
Rzeczywiście. Tylko dodać coś
Tylko
Tylko dodać
słodkiego, żeby...
miód albo cukier.
miód, cukier albo jakiś ksylitol, albo coś innego.
No.
A ja na przykład lubię czasami. Tylko wtedy ona mi się trochę robi za bardzo taka fikuśna ta herbata.
Ostrzejsze czy nie?
Teraz czuć na gardle rzeczywiście.
No to ja już czułam wtedy, ja podziękuję.
Kurwa.
Co?
Coś trochę na gardle, weź sobie tak łyknij całe. Tak chlust.
O.
I tak przełknij, tak przez gardełko.
No, trochę piecze, no.
<laughs>
Ale nie, dobre. Nawet z papryczką chili.
Gdzie jest kurwa to mięso?
Nawet lepsze.
No, chyba lepsze.
Stestuj sobie to.
Nie.
No serio.
Nie, mi jest już niedobrze, stary.
Dobre jest.
Zobacz. Nawet nie jest ostre.
Szybko dodaj czosnek, imbir, czarną fasolę.
Nie, no jest trochę takie...
No, czuć na gardle teraz.
Trochę jakbym, wiesz co, piła tego muleta od kurwa ten, a ja tego nie lubię.
No. Spoko.
<laughs> Spoko, że tego nie lubisz.
Świetnie.
Trzymaj się, wariat.
Coś czuję, że to nie będzie aż takie dobre.
Takie myśli będzie git? Ale pusto.
Tylko musimy szybko, bo czosnek jak jest długo na patelni, to on potem robi się gorzki.
O kurwa. Ale wyjął. Ale to się ślizga.
Ale stary, dam ci protip.
<laughs> Gotujemy, rozpierdalamy.
Do patelni ten czosnek, nie ogólnie.
Ej, a wiesz, że tu jest taki czarny okrąg metalowy i musisz w niego trafić?
Jak to się ślizga.
Jak wpierdolicie te dwie, mieszacie szybko. To, Tomek, mieszaj.
Mieszaj. Mieszaj.
Ale to bym musiał mieć tego.
No to na dół, na dół, na dół.
No masz przecież miałeś przed chwilą łyżkę w
Na
Ale
łapie.
dół, na dół.
chuj z tym łyżką.
Lewo, prawo, prawo, prawo. Tu kurwa tego.
Miało być 5 sekund.
Ja pierdolę, mieszaj.
Ale to nic.
Dobra, zmniejszę poziom i teraz wpierdalasz mięso.
Zmniejsz piąt, czwórka, trzy. Dwie, wpierdalaj mięso.
3, 3, 2.
To.
Wpierdalasz mięso, Tomek.
Mięso. Dobra.
No nie no, serio, 5 sekund tam pisało.
<laughs> Jak kurwa. Dobra, już 5, 10, 15.
Bo czosnek będzie gorzki, stary. To nie może być zbyt długo.
Nie będzie. Dobra, zajebiście.
Dobra, wpierdol to do góry nogami, wyjebane mam.
Szybko, wszystkie, wszystkie wpierdalaj.
Nie, serio, wyjeb to do góry nogami z tą marynatą.
Ja je rozłożę, ja je rozłożę. No wypierdalaj je.
No Tomek, mówię ci serio, no kurwa, wpierdalaj te mięso.
No dobra. No.
I musi się teraz dobrze zarumienić. Czyli teraz musimy zrobić, żeby to nie było surowe mięso.
Cześć idę. Postaram się. Zrobię co w mojej mocy. Teraz fajnie pachnie mięskiem.
Tak?
No.
No.
Powąchaj.
No dobra, no bo to jest steak za tyle pieniędzy, że kurwa musi dobrze pachnieć. Wpierdalamy i to, i paprykę.
Cebula i papryka.
Leci.
No.
I to musi się potem przypiec około 3 minuty, tam pisze, więc możecie dać na pizdę ogień i ten.
Daj, daj.
Bo tu potem, jak widzicie, to to jest takie, że aż chrupiące. Ale no, to tak naprawdę jak to się już przyrumieni o za 3 minuty około, no nie, wszystko mocno wymieszać trzeba.
Mhm.
To możemy wlać tego wina, zagotować i między wyparowywaniem powinniśmy przypiec te mięso, żeby było mocno smażone, żeby to chrupało, a nie było takim glutem, nie?
No. Odrobinę sosu sojowego.
Nie, może więcej. No. To już nie, jeszcze nie możemy. Pu, pu.
Dobra, dobra, już, już, stary. Wymieszać to trzeba dobrze teraz.
Na tyle mięsa to...
Soli jeszcze troszkę. Kurwa, tu leci coś?
No, jestem kurwa śpiewny. Ja tam widzę, nie? Seks.
Oficjalny test.
Dobra, testujemy.
No to tak, trochę wziąłem, żeby sobie najwyżej ten. Zobaczymy, jak to siedzi, bam.
Za mało przypraw mam wrażenie.
No.
No pierwszy raz zrobiliśmy bez przypraw.
No, jest za mało przypraw.
Za mało.
Chociaż lekko, lekko piecze pod koniec.
Gumiato jest to mięso. Nie no, jakby, wiesz co, sama marynata nie jest zła. Tak szczerze czuję.
No.
Tylko że, pytanie. Czy robienie 2 godziny tego ma sens, czy lepiej sobie zrobić cokolwiek innego do jedzenia?
Imo, taka wołowinka, ale to ja bym dodał.
Ja bym musiała mieć chleb do tego, szczerze mówiąc.
Ja musiał już z czymś to zrobić. To by było spoko nawet do tortilli.
Do tortilli, do chleba, do makaronu by to <laughs> nawet wsiadło.
Arabskiego.
A jak jest niegumiaty kawałek, to to jest zajebiste. W sumie. To jest to smaczne.
No spoko.
I nawet jak jest ta papryka, to czuć ją, ale nie jest to niedobre. A jak ja nie lubię papryki za bardzo.
No bo ona się rozmiękczyła, jest taka neutralna.
Jest taki, że jest tylko aromat tej papryki, a nie takie gówno.
Jest neutralna. O, trafił mi się kalosz. Fucking kalosz.
Nie, niektóre kawałki tej wołowinki są naprawdę zajebiste.
Kurwa.
Dobra, <clears throat> od 1 do 10, ile oceniamy?
5. Mogę to zjeść, ale to nie jest coś, co jest moim ulubionym jedzeniem.
Ale bo wybraliśmy w chuj trudne mięso. To nie jest łatwe mięso do zrobienia. Ja bym dał 6, w sensie tak ogólnie, że ten.
Nie jest to złe, bo jakby...
No.
No 6.
A, nie, ja daję 5, kurwa. Mi to aż tak nie podchodzi, żebym to kurwa wpierdalała.
Nie, dobra, też 5 daję. Chyba.
No, jest to aż takie wybitne. Nie opłaca się czasowo, ile to czasu trwa.
Nie wiem, 5.
5.
Git, ale nie.
Git, ale nie opłaca się tego robić. Za cenę mięsa, za czas.
Nie zrobię tego. No.
Może też powinno się to dłużej marynować i by to bardziej przesiąkło, żeby byłoby to bardziej przypieczone.
Może. No.
Bo my robiliśmy po godzinie tej marynaty. No nie opłaca się po prostu.
No. Da się zrobić lepsze rzeczy.
W te 2 godziny, no.
No. Ale jak ktoś umie dobrze robić ten.
Wydaje mi się, że wyszłoby mu to lepiej. Nam po prostu wydaje mi się, że nie wyszło.
Albo jeżeli ktoś jest bardzo fanem mięsa wołowego, na przykład, że nie lubi kurczaka, nie?
No.
To wtedy git. Nara!
O kurwa, mocno.
Wiertara.
Q&A z psem.
Ciasteczko?
Kurwa, jakie?
Rudy, dlaczego ci tak jebie z pyska?
Pierniczka. Jest jeszcze takie bardziej orzechowe, jak chcesz.
Powiedz mi.
To już wszystko stosowałeś?
Nie, te z dołu stosowałam, tego jeszcze, co ja rozpierałem.
O, jest kryształem jedno.
Ale masz gluta kurwa na ryju.
O, dlatego cała ta